Projektomania.
Siemanko w kolejnym dniu. Patrzcie, dzisiaj jest szansa. Dzisiaj jest szansa, że zamknę całość. Pogoda jest dobra nawet w miarę do tego, żeby przykleić tą taśmę kalenicową. Mam ze sobą w razie W palnik gazowy, żeby podgrzać. No i zobaczcie, no kurde, jakoś to wyszło, nie? Jakoś to wyszło. Jeszcze zostały mi tylko dwie raje i tam góra, kalenica i to wszystko. Tutaj tego przodu jeszcze na razie nie robię, nie interesuje mnie on, to następnym razem. Trzeba chwilę też odpocząć. Z drugiej strony tak samo, tylko żebym zamknął całą górę. Powiem wam, że to teraz ta praca tutaj to chyba jedno z najcięższych zadań, jakie są, bo trzeba wszystko układać już za kolejnością, nie ma miejsca. I tutaj tak, muszę zrobić te górne gąsiory. Tutaj już kable muszę przygotować, żeby to wszystko było pochowane i zakończać temat. No, to jest jedno z najbardziej pracochłonnych, chyba bym powiedział teraz, zadań. Dobra, to na razie niech sobie tu będzie. A to, moi kochani, jeżeli jestem sam, to robię tak. Tak. Ale i tak muszę iść po taśmę, bo nie mam taśmy. Nie mam taśmy. I sam tego nie przyciągnę, no bo jak? Bez taśmy. Widzicie, te rurki też muszę poprawić tutaj, bo już się robią krzywe całe. Dobra. Nie, no nie da rady tak. Wyciągnie mi się. Chociaż. Dobra, ryzyk fizyk. Jeszcze dalej. Jak się wyciągnie, to będę w czarnej D, za przeproszeniem. <laughs> Bo już nic.
Poszła! Ta, wyciągnęło się. No i dobra, jestem dalej, przeciągnąłem to. W końcu jakoś się udało. Słuchajcie, poprzez lenistwo, a docelowo i tak, i tak musiałem iść po taśmę. A więc straciłem około, nie wiem, 20 minut to spokojnie na przewleknięcie tego tutaj. Także lenistwo czasem nie popłaca. A czy z reguły nie popłaca. Nie uwierzycie, co ja teraz zrobię. Patrzcie na to. Lenistwo. To jest lenistwo. No i słuchajcie, robię zwieńczenie tak jakby tego wszystkiego. I bardzo dobrze, że to robię, <laughs> bo już mam troszkę, tak prawdę mówiąc, dosyć tego dachu. Czy bym mógł pracować na dachach? No nie chciałbym na pewno pracować na dachach. Słuchajcie, dlaczego włączyłem kamerę teraz w tym momencie? Żeby się zapytać, czy wy też byście tak zrobili jak ja. Bo to już jest największa fuszera, jaką można zrobić w ogóle. To już jest lekkie przegięcie, ale nie chce mi się tego robić. A mianowicie te gąsiory to tutaj ja tego nie rozstawiałem, nie sprawdzałem, jak to wyjdzie na początku i na końcu. Po prostu zacząłem robić ten z tej strony i lecę sobie jak leci i wtedy zobaczę, jak wyjdzie tam. A dodam, że te gąsiory w ogóle nie mają luzu żadnego, więc ja powinienem sobie to rozłożyć, zobaczyć, jak to wyjdzie i wtedy dopiero przykręcać. Ale z lenistwa tego nie zrobiłem i sam jestem ciekaw, jak wyjdzie. A jak wyjdzie, to zobaczycie, nie? Pewnie będę coś kombinował, znając życie na końcu. Końcówka mi została. Jest mega, mega ciężko. Nie ma miejsca, żeby cokolwiek robić. Nie wiem, czy drabinę nie będę musiał przestawić, ale to już chyba ostatni wysięg. I tu końcówkę stąd robić. Dobra, ale robię, póki jeszcze widno. Miałem plan dzisiaj.
Czekajcie chwilę. Miałem plan dzisiaj jeszcze uruchomić fotowoltaikę, ale ta góra to jest jakaś masakra, nie? Strasznie mozolnie mi to idzie. Ale najważniejsze, że dzisiaj będzie koniec. Mam nadzieję taką, dlatego że no nie wiadomo jak z deszczem. Nie wiadomo jak będzie z deszczem. A wiadomo, że ta taśma by się nie przykleiła, jakby był deszcz. O kurczę. O. Powiem wam, ale mam śliskie buty. Ale mam śliskie buty, poleciałbym na dół. Bo byłem przed chwileczką na dole po gąsiory. O kurczę. Poleciałbym na dół. Ale tam jest rusztowanie pod spodem. Dobra. Słuchajcie, wstępnie pomierzyłem sobie kijkami. <laughs> No i niestety nie wyjdzie tak jakbym chciał. Nie wyjdzie, trzeba będzie ciąć, kombinować. No ale co zrobić? Jak trzeba, to trzeba, prawda? Tą jedną potrzebuję tu. Zobaczcie, już nie ma w ogóle miejsca. Już nie ma w ogóle miejsca na nic. Kurczę, a może bym sobie tak rozciągnął teraz chociaż zobaczyć. Tylko to wszystko przeszkadza. Tylko tyle spinek mi zostało. Ale... Dobra, zobaczymy. Dobra. 2. 3. Puszczaj. Ja pierdzielę, rzezia. Już deszczyk zaczyna kropić. Ta pójdzie w dół, tylko bo tam jeszcze nie jest podstawiona.
O man. Ach, jajajajaj. Da rady jakoś. Nie da rady tego rozsunąć. Trzeba będzie końcówkę ciąć. No i mamy to. Mamy dach. Został tam na samej górze jeden tylko gąsior do przycięcia i przykręcenia, ale muszę go najpierw odmierzyć. <laughs> No i zobaczcie, żeby ten gąsiorek zrobić, musiałem przestawić drabinę. <laughs> Już na samą górę, nie? Na sam szczyt. Nie mam rękawic, nie wziąłem, ale dobra, zobaczymy, jak to zrobię. Troszkę ogarnąłem tutaj, żeby się nie niosło na sąsiednie działki. Ulala, ulala. Powiem wam, kiepska sprawa tak chodzić. Dobra, dobra. Mamy to. Jak my to zrobimy? My to zrobimy w ten sposób, że ja muszę tam wejść? Nie, nie muszę wejść. Nie muszę wejść, bo gąsiorek mam tu. No słuchajcie, nie miałem tutaj żadnej regulacji, żeby to zrobić. Przede wszystkim to zobaczymy, dokąd mi tutaj to wchodzi i jak wchodzi. Dobra. Jestem przygotowany. Dzisiaj muszę wejść na dach. O właśnie, solary jeszcze przemyć. To też zadanie na dzisiaj. I zobaczcie, jak hulają. Czy hulają. Dobra. Dobra. I teraz jak zrobimy to na przykład tu. No dobra, to klejemy.
Albo dalej tak. Dobra, jakoś tak. Idę na dół. Idę na dół to uciąć. Ale zimne, jejku, jakie to jest mroźne. W te łapy i ta drabina i to. <laughs> Jak kończyłem to 2 dni temu, bo wczoraj było wolne. Jak kończyłem to, to nie pokazywałem, ale po tej drabinie wnosiłem 12 pakietów do góry. 12 pakietów dachówek wnosiłem po drabinie do samej góry. No, <laughs> powiem, trochę niebezpieczne to było, nie? Dobra, idę ciąć.